Dziękuję bardzo. Dzień dobry. No to zaszczyt, że przyszło mi wypowiadać się na początku tej konferencji i po pierwsze chciałem powiedzieć też, że bardzo się cieszę, że została zorganizowana w takiej współpracy dwóch organizacji, dwóch instytucji, z którymi współpracujemy od, od, od wielu lat, i Instytutu Badawczego, instytucji publicznej, z drugiej strony tej grupy społecznej, społeczeństwa obywatelskiego, że te, te dwie instytucje tak zaczęły ze sobą współpracować i, i, i to jest coś chyba, co, o co nam chodzi wszystkim też nam w ministerstwie, jakby projektując tą, te działania związane z edukacją ekologiczną czy klimatyczno-środowiskową, żeby to było właśnie partnerstwo różnych, różnych podmiotów, którym wszystkim tak naprawdę zależy na tym samym, tak, czyli na tej rzetelnej edukacji, czy dzieci, czy młodzieży, czy dorosłych, czy decydentów. Zostałem poproszony tutaj właśnie o odpowiedź na pytanie, dlaczego edukacja klimatyczna jest dziś kluczowa. No i to jest też kluczowe pytanie oczywiście, bo możemy zastanawiać się, jak powinna być prowadzona, jakimi narzędziami, kto powinien ją robić, do kogo kierować, no ale jeśli ją prowadzimy, to przede wszystkim powinniśmy sobie zadać pytanie, dlaczego w ogóle to robimy. I myślę, że tak naprawdę cały dzień, całą konferencję moglibyśmy rozmawiać i próbować odpowiedzieć tylko na to pytanie, więc ja tutaj w dużym skrócie postaram się wstępną odpowiedź zarysować. Myślę, że takim najważniejszą kwestią jest to, od czego troszkę już zaczęła Marzena, czyli że i obecnie, a w przyszłości to będzie coraz bardziej widoczne, zmiana klimatu jest i będzie jednym z kluczowych czynników, które będą kształtowały życie nas, później naszych dzieci, kolejnych pokoleń, że w bardzo wielu sferach ta zmiana będzie na nich wpływać i nie rozumiejąc tak naprawdę zmiany klimatu, jej przebiegu, jej przyczyn, skutków, nie będzie możliwe zrozumienie tak naprawdę świata otaczającego młodzież. Tak? To z tego będą wynikały rosnące ceny żywności, z tego będzie wynikała konieczność opieki nad dziadkami, a później rodzicami, którzy będą narażeni na zagrożenia związane choćby z falami upałów. To będzie konieczna dla każdego umiejętność reagowania w sytuacjach z ekstremalnych zjawisk pogodowych, jak powodzie, które staną się pewnie na tyle częstsze, że ta umiejętność będzie jakoś podstawowa. Też cała Cały kształt świata od tej strony geopolitycznej też w znacznej mierze będzie tą zmianą kształtowany. To jak będą wyglądały chociażby migracje, to, że będzie konieczna transformacja energetyczna i jak ona będzie wyglądała, czy będzie sprawiedliwa, czy nie, kto ją będzie prowadził, więc i, i oczywiście tych obszarów jest dużo, dużo więcej, ale jak mówię, prawdopodobnie będzie niemożliwe zrozumienie współczesnego świata dla, dla przyszłych pokoleń bez tej świadomości, ile z tych zjawisk, które ich otaczają, nawet w życiu codziennym wynika z, ze zmiany klimatu i z, też oczywiście z innych kryzysów środowiskowych, bo rozumiem, że tutaj mówimy o edukacji klimatycznej, ale tego klimatu nie da się, nie da się o nim mówić, jakby wyciąć go z, z pozostałych problemów środowiskowych, więc rozumiem, że mówimy tutaj mm, szeroko. To jest raz, więc nie, niemożliwość tego odnajdywania się w świecie, ale nie tylko. Oczywiście mm, mówi się o tym, mówimy, że nie możemy przerzucać na nasze dzieci, na nasze wnuki um, kwestii poradzenia sobie z, z, z kryzysem klimatycznym, kwestii transformacji. To jest coś, co musimy zrobić szybko, musimy to zrobić my, nasze, nasze pokolenie, pokolenie, które obecnie ma, ma wpływ na świat, to nie mogą tego robić nasze dzieci, ale nawet jeśli my to zrobimy, dzieci i tak będą żyły w świecie już zmienionym. Jakby muszą wiedzieć, że to, co obecnie jest w podręcznikach, co obecnie jest uczone o świecie, no to jakby to już nie będzie, to już nie będzie ich świat. Jakby moja córka ma cztery lata, dwa dni temu miała wystąpienie, występ przedszkolny dla rodziców świąteczno-zimowy, gdzie dzieci śpiewały o pruszącym śnieżku i o białej kołderce okrywającej wszystko. Moja dzie- moje dziecko może dwa razy w życiu jeździło na sankach, a największy bałwan, jakiego zrobiliśmy, był taki. Więc jakby to jest ten rozstrzał między tym, co jest nauczane, a tym, co dzieci znają ze swojego doświadczenia i myślę, że moje dziecko jest jeszcze małe, ale u starszych dzieci to jest widocznie pewnie jeszcze, jeszcze bardziej. Dalej, oczywiście edukacja klimatyczna czy klimatyczno-środowiskowa ma też tę wartość, że uczy niejako przy okazji innych kompetencji, które się przydają. Nie tylko tej wiedzy o klimacie, wiedzy o środowisku, ale też gdy uczymy o klimacie, musimy poruszyć oczywiście temat dezinformacji, rozpoznawania dezinformacji, rozpoznawania tego, co w przekazach medialnych czy, czy w mediach społecznościowych jest prawdą, a co nie jest prawdą, umiejętność szukania źródeł, weryfikowania źródeł i, i to jest ważne oczywiście nie tylko w przypadku klimatu, tak? Jeśli przy okazji edukacji klimatycznej będziemy uczyć, jak radzić sobie z dezinformacją klimatyczną, to ta wiedza będzie też dotyczyła dezinformacji związanej z medycyną, czy z rolnictwem, czy z innymi, z innymi obszarami życia. A trzeba pamiętać, że dezinformacja jest obecnie naprawdę ogromnym problemem i to nie jest tak, jak myślę, żebyśmy chcieli i czasem myślimy o tej edukacji klimatycznej, że um, mamy pustą księgę, mamy te dzieci, które nic nie wiedzą i na tym budujemy jakąś tą wiedzę klimatyczną. Jakby nie, w tej chwili głównie zasypujemy dziury, jakby wychodzili, wychodzimy od punktu ujemnej wiedzy tak naprawdę spowodowanej e, tą dezinformacją. Więc nie można myśleć i mówić o uczeniu o klimacie bez równoczesnego uodparniania na, na dezinformację, a, a to jest trudne, bo trzeba sobie szczerze powiedzieć, że dla podmiotów prowadzących działania dezinformacyjne to jest po prostu inwestycja. Oni wydają miliony czy setki milionów na dezinformację, ale dzięki temu zarabiają miliardy, bo zostaje przeniesiona w przyszłość transformacja energetyczna. <clears throat> Więc skoro jest to dla nich inwestycja, to zależy im na tym, żeby, żeby to prowadzić, żeby jak możliwie dużo, dużo wysiłku, pieniędzy w to inwestować i stąd ta, ta walka jest tak, tak ciężka i stąd ta dezinformacja jest tak, tak powszechna. Ale więc tutaj też wchodzi oczywiście ta rzetelna od początku, szeroka edukacja, edukacja klimatyczna. I kolejny, kolejny punkt, o którym chciałbym powiedzieć, że edukacja klimatyczna obecnie, jeśli ma być prowadzona rzetelnie, um, powinna podkreślać e, rolę społeczeństwa obywatelskiego. Jakby coraz częściej jest zauważane i bardzo, bardzo dobrze odejście w tej edukacji klimatyczno-środowiskowej od takiego przekazu ja jako konsument na ja jako obywatel, tak? Czyli nie jest istotne to, że mm, powiemy komuś, że ma kupić sobie butelkę wielorazową zamiast e, plastikowych butelek, że ma kupić bardziej energooszczędny e, jakiś tam produkt to i żeby nie, nie, nie róbmy właśnie tutaj z odbiorców przede wszystkim konsumentów, ale oni są przede wszystkim e, obywatelami. Jakby to zaangażowanie należy podkreślać i to tak samo się przekłada na, na wszystkie inne sfery życia, tak? Nie tylko, nie tylko kwestie klimatyczne.
Jeśli mówimy o tej edukacji obywatelskiej w kwestii zmiany klimatu, oczywiście tutaj mamy wzmocnienie odporności na dezinformację, mamy wzmocnienie odporności na, na te chociażby ekstremalne zjawiska pogodowe, tak? Jeśli mamy silną wspólnotę lokalną, to jest większa szansa, że ci członkowie, członkinie tej wspólnoty pomogą w razie powodzi błyskawicznej czy, czy burzy, więc to wzmacnianie, wzmacnianie tych lokalnych społeczności, tej zaangażowania obywatelskiego, tego, że podstawowym naszym działaniem takim indywidualnym w kwestii zmiany klimatu nie jest kupienie tego czy tego, tylko zaangażowanie się w jakieś lokalne stowarzyszenie, w organizację, czy wybory polityczne uwzględniające właśnie kwestie klimatyczno-środowiskowe. Jakby wymaganie od, od decydentów, żeby, żeby wprowadzali te systemowe rozwiązania proklimatyczne, a nawet jeśli nie wymaganie, to myślę, że takim najprostszą rzeczą, którą możemy nauczyć wszystkich, że jeśli nie chcesz się w żaden sposób angażować na rzecz klimatu, to zupełnie pierwszą rzeczą powinno być nieprotestowanie przeciw tym, zjawi- tym rozwiązaniom, które są, które mają służyć temu, tej, tej zmianie klimatu, tak? Czyli jakby rozumieć, czemu one są potrzebne. Nawet jeśli się w to nie angażujesz, to dać przestrzeń na, na realizację tych zadań, tak? Żeby, żeby władze, czy to lokalne, czy krajowe, czy unijne, nie musiały wycofywać się z pewnych rozwiązań z obawy przed opinią publiczną i opinią wyborców. I jak mówię, jakby to zaangażowanie obywatelskie ma wpływ nie tylko na kwestię zmiany klimatu i, i odporności, ale też e, przekłada się na pozytywne skutki w innych obszarach, jak zadowolenie z życia, z, zdrowie psychiczne, zaufanie społeczne, e, zaufanie do instytucji i tak dalej, i tak dalej. Więc e, ta, ta edukacja klimatyczna, mimo że, że jest takim, wydaje się, że jest, wydaje się właśnie, myślę, że pozornie jakąś taką ścisłą wiedzą z zakresu nauk ścisłych, przyrodniczych, to tak naprawdę jej, jej znaczenie jest dużo szersze i, i to są jak trochę takie fale. Mówimy o tym klimacie, o C O dwa, o, ty, o, o skutkach, o suszach, ale, ale to się falami roznosi też, mam wrażenie, że na inne obszary właśnie odporności, zaufania społecznego, weryfikacji informacji, odporności na dezinformację i myślę, że tutaj jest ogromna siła tej edukacji klimatyczno-środowiskowej. Dziękuję bardzo.